A więc witam w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Można powiedzieć, że są to newsy z MSP, ale tak trochę na inny temat, ponieważ tak jak możecie zauważyć, na stronie głównej jest moja Movistar. Tak, ja sama w to nie wierzę. No i właśnie od rana dostawałam wiadomość na temat tego, że Marasatek jest na stronie głównej. A teraz właśnie wróciłam ze szkoły i w końcu mogłam to sprawdzić i okazało się, że jest to prawdą. I jeszcze z tego, co wiem, to pojawiają się tutaj Movistar osób, które zajęły jakieś miejsce w konkursie na look i szczerze mówiąc jestem pod wrażeniem, ponieważ mi się ten mój look jakoś bardzo nie podoba. Ale w każdym razie właściwie odkąd gram w Movie Star Planet, czyli od 6 lat, zazwyczaj jak robiłam jakiś look, zgłaszałam go do konkursu i w końcu po tych 6 latach udało mi się wygrać. Prawdopodobnie. Więc w sumie nawet z jednej strony się dość cieszę z tego, ale z tego, co wiem, nagrodą jest VIP, chyba szły nowe unikaty, więc to także zamknę. Ale dobra, może już w końcu w ogóle sprawdzę to, logując się na moje konto, więc to po prostu zrobię. Logujemy się na Marasatka i zobaczymy, czy w ogóle mi coś wyskoczy, jakieś powiadomienie, że wygrałam konkurs, czy coś w tym stylu. Bo nie wiem, wygrałam po raz pierwszy, tak jak już to chyba wspomniałam. I jak na razie się nie chcę za bardzo załadować wszystko, ale nic się nie pojawia, więc zakręcę kołami.